Witam Was bardzo serdecznie. Znajdujemy się na konferencji Semafor, czyli na konferencji audytu i cyberbezpieczeństwa w Polsce. Znajdujemy się na stoisku firmy Cryptomage.
Witam.
Nie ukrywam, że najciekawsze moim zdaniem są stanowiska, stoiska, gdzie jest postawiony fizycznie sprzęt, gdzie można go zobaczyć, dotknąć, dowiedzieć się dokładnie, co jest w środku, w jaki on sposób pomaga podnosić poziom bezpieczeństwa waszym klientom i jakbyś mógł trochę przybliżyć nam wasze rozwiązania.
Witam serdecznie, Jakub Pawluk, jestem dyrektorem operacyjnym w firmie Cryptomage. Tak jak wspomniałeś, zajmujemy się produkcją sprzętu, hardware'u. Tutaj widzimy przykład, jest to sonda Cryptomage Cyber Eye. Jest to sonda sieciowa służąca do wykrywania zdarzeń bezpieczeństwa w sieci, ale również oferujemy nasze sondy klientom w celu przeprowadzenia audytu bezpieczeństwa po fakcie zajścia jakiegoś zdarzenia. Jesteśmy stuprocentową polską krajową firmą, jedynym tak naprawdę na ten moment producentem tej klasy urządzeń, klasy NDR. Jest to sonda, która działa właściwie w formie plug and play. Od razu po wyjęciu z pudełka podłączenie jest banalnie proste, działa bez wcześniejszej wiedzy, bez znajomości sygnatur, wykrywa znane i nieznane wcześniej zagrożenia, które na przykład w sieci mogły być już od dłuższego czasu. I mamy różne wdrożenia w różnych branżach, tak naprawdę nie zamykamy się na konkretną branżę, ale wszędzie tam, gdzie występują te zdarzenia bezpieczeństwa, to jesteśmy potrzebni. Ciekawe jeszcze i co wyróżnia nas na tle istniejącej już konkurencji w tym segmencie urządzeń klasy NDR, to to, że nasza sonda tak naprawdę nie potrzebuje połączenia z internetem, żeby działać. Operuje na kopii ruchu, także dla potencjalnych atakujących jest teoretycznie niewidoczna. Nasze założenie to nie szkodzić, więc jeśli wykryjemy coś, to podnosimy flagę, mówimy co, gdzie i dlaczego. Nie chcemy blokować niczego, tylko mówimy, zgłosiliśmy, halo, jest coś nie tak.
Jestem pod wrażeniem, że jest to tak kompleksowe rozwiązanie, bo w trakcie twojej wypowiedzi miałem jakieś, powiedzmy, małe ale, a co w takim przypadku, a co w takim przypadku i w zasadzie kolejnymi zdaniami już to rozwiązałeś. Naszym oglądającym to naprawdę polecam zainteresowanie się Cryptomage, ich rozwiązaniami, tego, co robią i w jaki sposób te produkty mogą rozwiązać problemy, które mogą wystąpić w waszej organizacji.
Ja na koniec jeszcze chciałem zaprosić tutaj słuchaczy, ponieważ oferujemy bezpłatne takie wdrożenia Proof of Value na okres czterotygodniowych testów, więc jeśli któraś z organizacji chciałaby przetestować nasze rozwiązanie, możemy zaoferować dostawę sprzętu na takie testy, żeby w praktyce sonda Cryptomage Cyber Eye pokazała, ile jest warta. Zapraszam serdecznie do kontaktu.